Wywołanie ogólne w paśmie 80 metrów podaje stacja Stefan Paweł 3, Paweł Maria Cezary. Stefan Paweł 3, Paweł Maria Cezary podaje wywołanie ogólne i zaprasza do łączności.
Jesteśmy w klubie krótkofalarskim przy Zakładzie Rehabilitacji Inwalidów w Poznaniu. Przy radiostacji znak SP3RNB Jarek Ruciński.
Wywołanie, wywołanie, wywołanie ogólne w paśmie 80 metrów podaje stacja Stefan Paweł 3, Paweł Maria Cezary.
Jarek próbuje nawiązać łączność w paśmie 80 metrów. O tej porze, jak widzę, ma kłopoty z korespondentami.
Stefan Paweł 3, Paweł Maria Cezary podaje wywołanie ogólne i zaprasza do łączności.
No nie ma nikogo, Jarku. To może zamienimy kilka słów. Powiedz, jak to się stało, że tutaj na tej stacji pracujesz?
Stało się to tak, że jak ja przyjechałem tutaj do tej szkoły z Warszawy w roku 86, to zainteresowałem się krótkofalarstwem tutaj jeszcze z innymi kolegami. Kolega Piotrek Paszek i Wiesław Fiedor tutaj właśnie chcieli założyć już klub krótkofalowców. Mieli duże zamiary. Ja w tym też chciałem taki wziąć sobie udział zrobić w tym, żeby tutaj coś powstało takiego, gdyż dzięki temu po prostu mamy takie większe okno na świat, takie, ponieważ wiele osób jest przywiązanych na trwale kalectwem do wózka inwalidzkiego, czy ciężko poruszających się o kulach, w związku z czym to jest takie okno na świat. A to jest też i przyjemność, ponieważ takie nawiązywanie łączności z innymi kolegami to dodaje taką satysfakcję, że jednak dzięki temu, że po prostu jest możliwość pracowania w eterze z innymi radiostacjami, jest to takie przyjemne, jest to bardzo miłe dla nas, gdyż to jest takie, daje nam takie uczucie łączności z innymi ludźmi, takie przełamanie takiej bariery, która istnieje jeszcze co po niektórych kręgach społeczeństwa.
W momencie, kiedy wszedłem do klubu, oglądaliście tutaj płytkę z gotowym wyrobem, może jeszcze nie zupełnie. Obok ciebie siedzi kolega, przedstaw nam się.
Piotr jestem. No to jest transceiver AP kolegi, który właśnie odszedł. Ja przyszedłem tutaj, to powiedzieli mi, że kolega właśnie Jarosław ma tutaj klub, prowadzi. No i zapisałem się z kolegą Jarosławem tutaj. I no, robi mi to po prostu sprawia przyjemność nawiązywanie, poznawanie nowych ludzi. Zresztą to się ściśle wiąże z moim zawodem.
Opiekunem tego klubu jest pan Julian Jarząbek, znak SP3PL.
Kiedy koledzy po raz pierwszy przyszli do zarządu oddziału z problemem zawiązania klubu krótkofalowców, zarząd oddziału PZK w Poznaniu widział we mnie opiekuna i tak właściwie stało się, że się z tymi kolegami, młodzieżą związałem. Prowadziłem wespół z koleżanką SP3OH Basią i wespół z SP3 GCL-em Markiem. Pierwsze szkolenie, około 10 licencji uzyskali koledzy. Niektórzy z nich jako pracę końcową szkoły wykonali urządzenia nadawczo-odbiorcze, tak zwane transceivery. Jeden z tych kolegów, wspomniany Paszek, mieszka obecnie w pobliżu Katowic w Pszczynie, jeżeli sobie przypominam. Zresztą jest tu na zdjęciu wespół z kolegą Fiodorem, którzy tą pasję bardzo mocno przejęli. Stanowiło dla nich to właściwie jedyne okno i możliwość bytowania pośród ludzi, ponieważ przykuci do wózków właściwie poprzez radio te związki międzyludzkie mogli rozwijać, nie mówiąc oczywiście tego, co jest ciepłem zakładu, który otacza również krótkofalowców, dyrekcja zakładu i życzliwa atmosfera, którą tworzy krótkofalowcom, daje szansę na dalsze kontynuowanie w następnych grupach, bowiem przychodzą, uczą się i odchodzą, prawda? Mając już znaki, licencje i wyrobione kontakty międzynarodowe nawet.
Dopiero w tym roku przyszedłem do tej szkoły. No i usłyszałem przez ścianę, że w ogóle działa jakieś urządzenie, więc wszedłem do tego pomieszczenia i był właśnie nadajnik krótkofalowy. No i zainteresowało mnie to. Właściwie nigdy przedtem jeszcze nie miałem styczności z tym. No i tak dopiero doszedłem do tego.
Także mamy w gronie kolejnego krótkofalowca. Pozwól sąsiadowi dwa słowa powiedzieć.
Ja przyszłem w zeszłym roku też do tej szkoły. W tym roku otrzymałem licencję nasłuchową. Mój znak to jest Stanisław Paweł 0030 Paweł Alfa.
W pomieszczeniu klubowym zastaliśmy magistra inżyniera Benito Harańskiego, dyrektora szkół w Zakładzie Rehabilitacji Zawodowej Inwalidów w Poznaniu.
Klub w naszym zakładzie istnieje od 1986 roku. Jakoś dziwnie, że w takiej szkole dotychczas klub taki nie istniał. Kluby takie, uważam, powinny istnieć praktycznie wszędzie, w każdej szkole, a tym bardziej w szkołach o kierunku radiowo-telewizyjnym. Dla młodzieży poszkodowanej jest to szczególnie atrakcyjna forma wyżycia się, gdyż ma możliwość nawiązania, prawda, Kontaktu z wieloma kolegami z całego świata, nie tylko z Polski.
Przyspiesza to proces rehabilitacji też.
No bezsprzecznie, a poza tym ugruntowuje wiedzę, którą tutaj w szkole zdobywają.